Jest sporo błota, bardzo duża koleina.
Te warunki są naprawdę potwornie ciężkie.
Rajd w niektórych przypadkach właśnie jest taki bardzo trudno przejezdny.
Czy tu 50, mocno skamuj błoto.
Kajetan startuje na OS-ie, załoga startuje na OS-ie, auto jest naprawdę lekkie, bo jest auto wyczyszczone, ale po trzech OS-ach, kiedy zjeżdża do nas, na samochodzie jest na nadkolach, na płytach, na elementach samochodu bardzo dużo błota. Te błoto potrafi ważyć do 200-250 kg. Cała ekipa stara się to wyczyścić. Jeździmy tutaj na oponach szutrowych, dzielimy na dwa typy. Jedne są wzmacniane, z wzmocnionym rantem, wzmocnionym bokiem. Konstrukcja opony jest o wiele mocniejsza, z tego ona też jest o wiele cięższa. Druga opona to jest opona lekka, z mniejszą odpornością na uderzenia. Jednak obydwie opony mają kilka twardości, mieszanki gumy. I jeszcze jest opona specjalna na takie betonowe nawierzchnie, tak jak jest tutaj właśnie tor w Mikołajkach. Jak już jesteśmy na rajdzie, to największe skupienie idzie właśnie na dobór tej opony. Ta opona to jest kluczowym elementem do tego, aby cała załoga mogła uzyskać jak najlepszy wynik. Oczywiście mechanicy, cała ekipa jest odpowiedzialna za każdą część samochodu. Również ja jestem na przykład odpowiedzialny za dobór opon, razem z Kajetanem dobieramy to tak, aby to jak najlepiej wypadało na OS-ach. I to jest kluczowa rzecz na rajdzie, żeby jak najlepiej spasować się z oponą oraz z ustawieniem zawieszenia. Na 70. rajdzie Polski jest przepis z tytułu, że jest to element Mistrzostw Europy o ograniczonej ilości opon, jest to 24 opony, z czego 4 można zastosować na tor Mikołajki, 20 zostaje na OS już w terenie. Że takie cięcie tym nożem o takiej szerokości, taka guma o takiej twardości i takiej mieszance działa najlepiej. Mamy to zapisane, zarchiwizowane i w trakcie rajdu zawsze szybko możemy się dostosować do warunków z tego tytułu, że mamy to doświadczenie i możemy korzystać z niego z ubiegłych lat. 15 minut przed wyjazdem razem z Kajetanem ustalamy ostateczne cięcie, jakie będzie, poprawiamy co trzeba poprawić, wtedy Kajetan wyjeżdża na odpowiednim dobranym ogumieniu na OS-y.
Szybki, późny. Na drogę nie wypuść.